Gdzie jestem znowu po raz kolejny? O nie! To te potworki. Te sącecusie z poprzedniego odcinka. Grzesiu! Siu! Zapomniałem o tobie! Ej, żyjesz? Grzesiu! Grzegorzu. Chyba nie żyje. No cóż, a ja was witam w następnym odcinku z Half-Life 1. Jak pamiętamy albo nie pamiętamy, kto oglądał poprzedni odcinek, ten wie, że wyszliśmy na powierzchnię, ale niestety, jak zwykle, nie powiodło się to, musiało coś się zepsuć, wojsko je na dworze, dzieje się taka zawierucha, że musieliśmy wrócić z powrotem do Black Mesy i zeszliśmy do podziemi. I tam gdzieś jest taki robal, którego musimy zniszczyć teraz. Potrzebujemy teraz włączyć wodę, paliwo i chyba prąd, ale prądu nie pamiętam. Tam, więc teraz weźmiemy tutaj windę. Znaczy co to jest? Coś włączyłem. Ale co to ja nie wiem. O! Zjeżdżam. I teraz co się stanie? Nieciekawe, czy znowu licznik Geigera wyskoczy poza skalę. Co się dzieje?
Major fracture detected.
Źle to zrobiłem. O, cześć!
Glad I can give you something for the pain.
Możesz jeszcze raz?
I hope no one expects me to start up the generator. Smithers went down there and never came back. Why are you leaving me here?
Dobra, ja sobie po prostu dam tutaj apteczkę.
Who is responsible for this mess?
Dobra. No to idziemy dalej. O nie! Licznik Geigera wyskakuje poza skalę.
Warning. Hazardous radiation level detected.
Zabiłem go. Więc jest dobrze. Mam nadzieję, że względem poprzedniego odcinka jest lepiej, jeśli chodzi o głos. Co do mnie pruje? Coś do mnie pruje. Ale co, skąd i jak? Tam. Dobra, nie, wejdę na górę i tela. Jezu! Jestem idiotą. Dobra, dobra, zabijemy go pistolecikiem. Zabiłem go na śmierć! Ej, czy jeśli zabiję kosmitę, Smitę, który próbował mnie zabić, bić, i jeśli ja ich zabijam, to znaczy, że jestem mordercą, czy że oni są mordercami? Mordercami, bo to jest bardzo dobre pytanie. Dobra, szybko, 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 szybko. O, cześć!
This is my hiding spot, and I'm not moving until the situation is drastically improved. Now go away, and don't tell anyone I'm here.
Nikt cię tutaj nie znajdzie. Znalazłem cię. Ale jak tyś tutaj wlazł? Przecież wy jesteście, przecież wy nic nie umicie. Umicie, ale dobra. Dobra. Dobra, bardzo dobre pytanie jest takie. Dobra, leci to tutaj. A czekaj, czy to... Bo ja nie chcę się wracać, ale jednak tam wrócę, bo jednak mam pewne złe przeczucie, że coś, że pominął. O! Nie! Nie!
Major fracture detected.
Ja! Ła!
Dlaczego tak ryzykujesz? Dobra, teraz tu. Teraz tu. A, no właśnie. No i cyk. No i pyk, no i myk. No właśnie. Coś tak czułem, że jest z drugiej strony jeszcze guziczek. Co się teraz stanie? On teraz zginie, czy jak? Będziesz miał ciężko stąd wyjść, zginiesz tam. Wiesz o tym. Jeszcze żyje, żyje.
Major fracture detected.
Mam coraz mniej zdrowia.
Warning. Vital signs critical.
Tak, wiem, jestem w stanie krytycznym. No. No i cyk, myk. No. No. Zejdź. No, brawo. Dobra, jedziemy. Czekaj, teraz jak ja przejdę? Mogę tędy. Brawo, jestem inteligentny.
So they say there's nothing to care. This should make you feel better.
Lecz mnie, ulecz mnie, ulecz mnie. Zrób mi dobrze. Bardzo dziękuję.
I'm going to stay here and wait for my colleagues.
Nie. Dobra. Ja może wyciągnę coś z pompą. <laughs> Bo wiecie, bo shotgun. Pompa. Bo w jakiejś nie pamiętam, ej, ale w którejś jakiejś grze przyznaj się na... Był... Nie! Nie! Nie rycz Nikodem, nie rycz na filmach. Ała.
Major fracture detected. Emergency. User death imminent.
Zamiast coraz gorzej, mam 18 zdrowia. Zrobię może quick save'a na wszelki wypadek.
No jakby to padać, jest problem. Jest problem natury takiej, że teraz tam jest prąd. Uff, to może przejdziemy tutaj. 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 I też tu. Jest! Haha! Przeszedłem. Ja pamiętam, jak ja to kiedyś próbowałem zrobić. Bo tak, ja doszedłem gdzieś do połowy gry. Gry i jej nie skończyłem, dlatego bo jakby to powiedzieć, nie zabrałem kuszy z jednego miejsca. Dobrze się trochę. Dobra, zrobimy jeszcze jednego quick save'a, bo mi się nie chce latać. Wiem, jestem leniem. Wiedziałem, że tak się stanie.
Warning.
Nie. O. Jednak co nieco się już nauczył. No. Ja się go przestraszyłem. Gdzie jest drabina? Tu jest drabina. No rozwal! Ja może coś wyciągnę, bo znowu mnie coś wystraszy pewnie. Nawet nie. Teraz wyjdziemy tam, teraz tu będzie taki jegomość. Ja go może zabiję po prostu. O, widzicie? Ale szczerze mi się podobają te detale, że nawet widać amunicję w tym. Wiem, że jestem dosyć groteskowy, bo rajcuję się grą z 97, 8. Halo? <sighs> Bardzo dziękuję. Tobie też bardzo dziękuję.
Bardzo przepraszam. Ale no niestety <laughs> mam też rodzina. Nie wiem, jak połowa, nie wiem jak wy, ale ja ją mam. Mam i musiałem zrobić cięcie. Jakby to zrobić? Mnie niepokoi, że nie mam digla. Tfu, jakiego digla? My tu mamy Magnuma. Przepraszam. Może to mam zniszczyć? No ale rzeczywiście, że tak. Nie! Ja wezmę sobie karabina. Okej. Przepraszam za te momenty ciszy, ale po prostu czasami mi muszę się skupić i to jest dość potrzebne, żeby umieć się skupić. Spadłem. Jezu! No, jak stąd wyjść? Jak ja się boję, jak ja nie chcę tego etapu z wagonika. Mi bardzo przepraszam, to będzie ucięte zaś. Nie żyje, zabiłem go na śmierć. Deus vult, Bóg tak chciał. Bardzo przepraszam, mam telefon. Czy to się nagrywa znowu? Chyba jo. Ale ja nie wiem. Ale ja nie wiem, kto podpalił. Ale kto podpalił? Ale ja nie wiem. No nic, wracamy. O, granaty. Henda granadę by narobił. Ale dobra. Wyjaśniając wam, co się stało. No tak. Pierwszą połowę odcinka nagrywam w piątek. Jest poniedziałek. Ale Niko, jak żeś to zrobił? Już wam tłumaczę.
Tłumaczę, no bo pod koniec z poprzedniej części miałem telefon. Okazało się, że muszę jechać do domu. Czemu musiałem? Tego wam nie powiem. Wiem. Ale cóż. Jesteśmy z powrotem, cieszmy się tego, radujmy się z tego, bo idźmy ku chwale świetlanej przyszłości! Jest! Niko, jesteś jak zwykle najlepszy w swoim rodzaju. A i w ogóle mamy dalej 18 kapsa. Nie! Nawet się nie umiały ruszyć. Więc bardzo fajnie. A ja się tego przestraszyłem. Horror z 98. Be like. Teraz sobie teraz mam takie pytanie, co by się stało. Stało jakby tak, nie daj Boże, dostałbym FNAFa. Jak ja to miałem zrobić? Jak ja to miałem zrobić? Nie, zaś tutaj. Dobra, robimy hajda bajda. O. Raz nie trafiłem w tego, co trzeba było. Super. Przeładuj. Benę. Może quick save'a. O, prawilnie. Quick save. Huh. Idziemy, lecimy dół. Nie. O, jak super. Czy doskoczę tutaj, to coś się stanie? Coś się stanie, czy nie bardzo? Ha! <laughs> A toż tu jest!
Lacerations detected. Warning. Vital signs critical.
<laughs> Ja się niczego nie boję.
Ja. Jest kolejna żabcia. No. Nie żyje. Po prawdopodobny przy zgonu. No, kaliber 9 mm. O. Idziemy dalej. Kopać złomem. Szkoda, że ja tak nie umiem szybko bić łomu. No, w prawdziwym życiu. Mówię wam, to jest bardzo przydatna umiejętność. Pytanie, czy ja poszedłem dobrze. Dobra, tu jest drabina. Wezmę sobie quick save'a znowu. A ty jest... Jezu, wiele tam się psiajucha. No. Psiajucha. O. Widzieliście, jak mnie wziął. Chciał wziąć z zaskoczenia! O Boże! O Boże! Ja cię... O. Widzę, żem to fajnie wykoncypował. Halo? O, tutaj żeśmy wyszli. Tylko nie mogłem od razu. Tylko musiałem jakiś wirnik załączyć i quick save. Wiem, dużo tych quick save'ów. Zajrzem się nauczył tych quick save. Jak ostatnio, że nie mogłem przejść gry, bo zrobiłem quick save'a. Bo musiałem się bardzo daleko cofnąć. Ale przynajmniej teraz się fajnie gra, bo nagrywamy. My zrobię załóżmy 20. Jest! To jest zginąłem.
O, biegnij! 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 O! O, wezmę sobie. O, siema!
Okay, we might live longer if we work together.
A teraz to nie jest zdjęcie. Ja też robię swoją amputację. Teraz wiesz. O, VL. Co się teraz stanie? Ja nie wiem. O! I... O! O! O, tak! Super! Dostał żołnierz, co nie? No i 17 naboi zawsze się przyda. Przyda. Mnie się tam zdawało, że tam stał żołnierz. Ale mogę mieć tylko takie mylne wrażenie. Wrażenie, nie wiem dlaczego. Tylko coś mi tak rozum podpowiada, coś mi tak serce podpowiada, żeby tam skoczyć. A mózg do... Weź to wol, pojedź w Bieszczady, ty, żona na se weź. Te, tylko jest pewny mały problem w tej koncepcji, bo nie ma żony.
Major fracture detected. Emergency. User death imminent.
Jeżem idiotą. I co? Serio? Ja nawet nie mogę. Ojeju, ojeju. Ja chcę stąd wyjść. O. Magnum! Ja się martwiłem, czemu nie było Magnuma. Czemu nie było Magnuma przez bardzo długi, przez długi czas. I się okazuje, że łe tam. Jest wpyte. Jest wpyte.
Dobra. Dobra. I teraz tylko do czego mi się przyda ten magnum? Nawet apteczki nie mam. Może zrobię tak, żeby się z tym nie bawić, znowu zrobię quick save'a. Wiem, leń. O, hej! O, czujecie tę moc? Ja czuję. A wy czujecie? Tego nie wiem. Tego nie wiem, tego nie wiem. Chyba to nie było obowiązkowe. Obowiązkowe, ale nic. To bardzo dobrze, jestem widocznie bardzo spostrzegawczym graczem. Najwidoczniej. Jeju, jeju, jeju. Jeju, idziemy. Dzień dobry. Ojej, oj, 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 oj. O, jakiś pokrętny. Na pewno się, ciekawe co się stanie. Krętu, krętu, krętu. A. To tak, to ja to mogę, tylko mnie znowu to miejsce. Serio, straciłem HP przez to. Jeżem genialny po prostu. Nie wiem dlaczego, ale cały czas myślę, że zaraz mi wyskoczy żabcia. Dlatego się zapisuję. No ale... Chciałem oszukać. Jak ja mam teraz tam skoczyć? Jak ja mam teraz tam skoczyć, jak ja tam potrzebuję? No, ale ja nie ma, że w stanie tam skoczyć nawet.
Minor fracture detected.
Kaje wróg. Czy wróg żyje? Żyje. Już nie, dobra. Zginął śmiercią tragiczną. A! Nie skomentuję tego nawet. O, mam nowy się.
Co się stanie, jak do tego strzelę? Dobra, okej, to są zwykłe te. Moja cała. Ale i... No. Dobra. I w tym miejscu myślę, że sobie zakończymy. Ale rzeczywiście sobie zakończymy. My to nic, ja dziękuję. Nawet bardzo. Bardzo. I będziemy się słyszeli w następnych odcinkach. Bye!